Uuu, widzę, że kolejne tutaj dekoracje są. Coś mogę podnieść, dotknąć, poprzestawiać. Nie, nawet królika, lampiona, pseudolampiona, jajka. Ja zastanawiam się, o co chodzi z tymi patykami, że jest taka ilość tego. Chyba, że to są patyki na gniazda w sumie. To miałoby sens, ale w sumie czy na tyle, ile tego tu jest. O! Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku z Phasmophobii. Jak widzicie, jesteśmy już w połowie drogi naszego eventu. Mamy wszystkie trzy mapy z kategorii takich mniejszych, że tak powiem, odhaczone, mniejszych bądź średnich. Ja to traktuję jako mniejsze po prostu mapy. Także no. Przed nami Blazer Farmhouse. Zaczynamy serię map, które są większe. Wyjątek Camp Woodwind, bo ona nie jest jakoś super wielka. Więc no, ale no, dwie duże mapy, że tak powiem. Swoją drogą. Zobaczymy, jak one pójdą. Najbardziej się obawiam tylko Maple Lodge Campsite'a, który może pójść ciężko, więc szczerze ja nie wiem, czy jak przejdziemy do tej mapy, jak przyjdzie na tę mapę czas, że tak powiem, bo dzisiaj nie będzie jej, że tak powiem, w obiegu. Nie wiem, czy nie zrobimy po prostu samego lotu po eventową rzecz, tak naprawdę, czyli po zrobieniu zdjęcia królika i wio z mapy. Zobaczymy. Znaczy się podejmiemy tego wyzwania i też złapiemy ducha, albo najwyżej umrzemy. Trudno. Najwyżej zapłacę znowu za przedmioty. <laughs> Jak będzie taka konieczność. Znaczy na razie nie muszę płacić, bo nic nie straciłem jeszcze, bo nie zdechłem. Ale zobaczymy, jak po dzisiejszym, że tak powiem, po dzisiejszej mapie wyjdzie. Także co, my bez zbędnego przedłużenia wyruszamy w podróż. Ja serdecznie Was zapraszam do zostawienia komentarza pod filmem, zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale dla zasięgów. Także co, my czekamy za mapą. Idziemy najpierw na polowanie ducha, potem na polowanie króliko ducha. Jak to tam gra nazywa, miniona. W każdym bądź razie przygotowujemy sobie rzeczorki. Bierzemy korki, widzę, mamy na samej górze, także czeka nas wyprawa naprawdę przez piętra. Chyba że duch się okaże, że będzie gdzieś nam pod ręką. Zestaw, że tak powiem, małego poszukiwacza miniona mamy też już pod ręką. Co na razie temperatura była niska na dole, teraz tutaj jest niska. Więc tak na razie wstępnie tak ciężko już na pierwszy rzut oka wywnioskować. Tak jak na ostatnich mapach było to. Praktycznie ledwo się już ruszyliśmy i już mieliśmy takie: okej, gdzieś w tej okolicy jesteś? Więc już można się, że tak powiem, rozstawiać.
Także no, zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądało. Co na razie, że tak powiem, brak evidensów takich bardziej pewniejszych. Dajmy się też grze trochę rozkręcić w sumie. W międzyczasie może poszukamy, nie wiem, jakichś przeklętych przedmiotów, które może by nas naprowadziły. Może. Nie ma gorączki. Na razie temperatura jest taka, no dosyć nie za wysoka. I tak kręcimy się w okolicach dziesiątki, jedenastki. O, dziewiątka. Tylko pytanie, czy ty będziesz na górze, czy na dole? Temperatura się już podniosła, co na... Nie powiedziałem, się wyłączaj. 7 stopni. 5 stopni. Okej. Czy ty jesteś tu? Ty jesteś tu na wejściu. Okej. Więc mamy bardzo blisko do ducha. Jako tako to jest i jeden dobry znak i zarazem może być to też zły znak. W sumie. Bo w sumie cokolwiek się nie wydarzy, to możemy bardzo szybko umrzeć tak naprawdę. Zależy też od tego, jaki to jest duch. Jeżeli to jest duch szybki, no to tym bardziej mamy amen w pacierzu. Czy słynne orby, które były przez 3 odcinki pod rząd się pojawią? Chyba nie, ale coś innego było. Bo coś poleciało, tylko nie wiem gdzie. Chyba, że to było piętro wyżej. Ciężko mi stwierdzić. Gdzieś tu było coś. Chyba, że tu w tym rogu. Nie wiem, ciężko mi, że tak powiem, wnioskować. Ale temperatura się zmieniła. Okej. Czyli duch musiał gdzieś przeskoczyć najwidoczniej. Jakieś winne, ustrojne może miejsce. Pytanie gdzie? Powiedziałem, jak teoretycznie brzmiało to, że było gdzieś na górze w sumie. Więc w sumie niepotrzebnie zapuszczam na drugi koniec domu. Tak naprawdę. Więc to będzie tylko dla naszej świadomości. Więc w sumie powinien jako tako iść na górę w sumie. Skoro ducha już tu nie ma.
Żartowałem? Żartowałem, skośne kłamałem? Czyli duch tak jakby zrobił nam psikusa? Dziwne. Dobrze, zostawmy więcej naszych rzeczy, żebyśmy faktycznie mogli bardziej wnioskować coś. Bo tak trochę, no, za bardzo nie mamy jak wnioskować. Termometr na razie za bardzo nie wykazuje, żeby coś mogło być. Także no. Ogólnie, jeżeli by się pojawią wszelkie pytania, to od razu powinienem w sumie wspomnieć, na drugim odcinku, bądź nawet i trzecim, a i dopiero teraz na czwartym, jakby w czwartym odcinku z eventu, może tak. Filmy są nagrywane w przód, ze względu, że trochę czas ogranicza. Także wszelkie odpowiedzi na komentarze będą się mijały z rzeczywistością, więc jeżeli dajecie jakieś wskazówki, informacje bądź coś, to raczej one będą dopiero zastosowane dopiero albo na streamach, albo w odcinkach, jeżeli jeszcze będą takowe. Wiadomo, że ten odcinek będzie i tak później, zanim wejdę w sumie do domu, żeby po prostu z duchem nie miksować sobie ducha i gadki małej. Szykuje się taka delikatna zmiana, że może być po prostu tych filmów mniej i bardziej się skupić na streamach. Także kochani, jeżeli nie śledzicie, że tak powiem, Twitcha, serdecznie do was na mojego Twitcha zapraszam. Wszystkie linki są jak zwykle w opisie. Na Discorda też, gdzie są tam powiadomienia, jeżeli chodzi o Twitcha, jeżeli jest stream, czy też o informacje o streamie, jeżeli uda mi się go zapowiedzieć. Ale nie tak czasami, tak między nami, czasami są streamy tak niezapowiedziane. Także czasami warto być na bieżąco ze wszystkim. Także serdecznie zapraszam was na Twitcha. Niedawno też był stream. Z waszej perspektywy to już było prawie na koniec marca. Że tak powiem, dokładnie 24 marca mieliśmy przyjemność zabawić się na streamie w Lethal Company. Także jeżeli kogoś nie było na streamie, nie, to prawdopodobnie się może pojawią zapisy, albo już się pojawią, a pojawią się w przyszłości. Także to tak słowem marginesie. To jeszcze zobaczymy, co czas pokaże. Bo sam jeszcze nie wiem dokładnie, czy będą zapisy, czy będą fragmenty z Lethala. Także no, my bez zbędnego przedłużenia wyruszamy dalej. <laughs> Tak, koniec ogłoszeń parafialnych.
Of death is
Koniec ogłoszeń parafialnych, duch tam odpowiedział bardzo szybko. <laughs> Nie tego się spodziewałem. Najwidoczniej duch chyba wiedział, że się naklepaliśmy. Nie na temat, ale no... Ja tam nie narzekam. Jakby... Naprawdę. Co na razie orbów nam nie chce wykazać w sumie. Na razie mamy tylko Spirit Boxa, więc też to tak... O kant tyłka roztrzaska jest, że tak powiem. Za dużo ewidenców nie mamy. Weźmiemy sobie docy, spróbujemy jeszcze termometr wykręcić, UV Lighta. No czemu by nie? Pytanie tylko, czy ja to będę mógł zamontować tak na suficie, czy jednak będę musiał się tym pomęczyć. Mogę zamontować na suficie, także pięknie. Weźmiemy sobie UV Lighta. Było pismo. Teraz właśnie zauważyłem. I mamy UV Lighta, więc mamy Poltergeista. Pozwolisz? To jest pytanie, co mi tutaj, czy naruszone słów, pismo ducha. Dobra. To w sumie. Skoro mamy ducha. Dzięki. My szukajmy, że tak powiem, wskazówek odnośnie naszych jajeczek. Bo obecnie jako tylko nie widzę żadnych dróżek. O dziwo. Więc pytanie, skąd startujemy? Co ja sobie pozwolę. Aha, koszty są. Powiem wstępnie, ja sobie włączę. Za dużego problemu ze światłem nie będzie, a nawet jeżeli. Musimy znaleźć gdzieś początek, że tak powiem, tu. Czy my nie widzieliśmy na górze?
Teraz będzie najlepsze pytanie, gdzie jest początek? Nie, o dziwo nie ma początku, że tak powiem, dosłownie tak jak w początku, jeżeli chodzi o po prostu start domu, to przeważnie zawsze był, że startujemy po prostu z początku domu. Pod drzwi w sumie, do których chodzimy. A tutaj tak trochę tam nie ma za bardzo gdzie. Więc tak trochę na ślepo celujemy. Chyba że będziemy lecieć. My lecimy ze strychu. Okej. Pudło. Typowo startujemy z samej góry, więc... Okej, pudło. Patrzę, czy tu... Pentagram. Dzięki. Chyba możemy zejść na dół, tak mi się wydaje. Mam nadzieję... Z drugiej strony trochę mi te ślady się nie podobają, że tak tu nie ma jakiejś obtoczki czy coś. Tak każde jajko ma, tak każde jakby, że tak powiem, stoisko ma otoczenie śladu. Tak to nie ma. Więc tak trochę... Ślady idą i tak tu, więc... Pudło? Albo? Nie, wydawało mi się. Słyszałem coś. Liczmy się z tym, że duch jako tako może w każdej chwili na nas się rzucić.
Bo nie ukrywajmy. No jesteśmy blisko. A teraz to jeszcze bliżej jesteśmy. Może tak się pofatygujesz trochę? Nie wiem, czy tu jest jajko, nie. Tu jajko. Musimy się trochę streszczać, bo... Bingo! Właśnie, spalił kruca, więc sobie zrobimy zdjęcie. Zamontujemy drugiego kruca. Tak kontrolnie. Bo tak się trochę niebezpiecznie zrobiło. Kruca powiedziałem. Dobra, wszystko mamy? Mamy. Kruca. Oj, nie to. Kruca mamy. To zamontujemy. Aha, ja to wyłożyłem na drodze. Gazem. To było tu, prawda? Tak. Dobra, to może zrobimy to. Zostaję. Spalił kruca. Nie wiem, czy zaliczę jako interakcję, czy już jako spalony kruc. Spalony kruc, leśny, interakcja. Okej, dobra, ładnie. Kadzidło w obszarze ducha. To też możemy na szybko odhaczyć i możemy się zmywać, tak naprawdę. Ciągle mam przyzwyczajenie, że mogę to odłożyć. Pomimo, że nie używam żadnego aparatu swojego. Bo akurat korzystam z aparatu też od gry. Kadzidłujemy ducha.
Proszę bardzo. Mamy odhaczone. Dobrze, także mamy poltergeista. Także wyruszamy i zobaczmy, jak to będzie. Dobra. Także zobaczmy, co to będzie. I uwaga,
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
mamy poprawnie ducha. Także kasa ładnie wchodzi. Kości chyba nie znaleźliśmy, prawda? No właśnie. Trudno się mówi. Ale wbiliśmy kolejny poziom i mamy dostęp na nowe kadzidło. Że tak powiem, bardziej bestialne. <laughs> Jak to powiem. Więc sobie kupimy od razu. Ojoj, troszkę kasy będzie trzeba zdobyć. Z dużym naciskiem na słowo troszkę. Ale to się będzie robiło poza nagrywaniem. Ale ewentualnie jeszcze co nieco jeszcze trochę na evencie. Dobrze, ale w każdym bądź razie. Kolejną mapę mamy już za sobą. Przed nami zostaje już, że tak powiem, ostatnia już mapa, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Czyli Maple Lodge Campsite. Zobaczymy, co tam przyniesie. Czy się uda nam złapać ducha i przeżyć, czy tylko uda się nam ogarnąć królika eventowego. Zaczniemy najpierw od tego just in case, potem będziemy łapać ducha. Żeby po prostu mieć to bezpieczne pole, że chociaż event będziemy mieli zrobiony. Także no. My się słyszymy już w następnych odcinkach, także trzymajcie się do następnego i pa pa!